Siema widzowie, w dzisiejszym filmie będziemy robili wielkiego Twixa, ale najpierw musimy go przetestować, żeby w ogóle wiedzieć, jak on smakuje, żeby jak najlepiej go po prostu odwzorować.
Więc otwieraj.
Mamy na razie jedną rureczkę, bo drugą zostawimy, jak skończymy, żeby to porównać. Dobra, jest. Dobra, także testujemy, tak to wygląda. Czekolada, karmel, ciastko. No dobry, ale nasz będzie lepszy.
Smakuje jak Twix.
Także zaczynamy.
I widzowie, my będziemy też tak robić, bo tu jest czekolada, tu jest taki biszkopt i tu jest, jak to się nazywa? Tofi taki. I tu jest też również czekolada.
No karmel. Zaczynamy robienie wielkiego Twixa. A i widzowie, będziemy robili tego Twixa w takiej oto formie. Będzie naprawdę duży. No i zabieramy się za robienie i musimy na początku roztopić czekoladę.
Tak, bardzo.
Mamy na razie takie dwie czekolady, więc na razie musimy dół jakby roztopić i czekoladę dać.
Ja się, widzowie, na tym znam. To jest...
Także zaczynamy roztapiać czekoladę. A test czekolady
Patrzcie, królewska czekolada.
jest bardzo dobra.
Nie.
Dobra.
Dobra.
Dobra, teraz musimy ją roztopić. Ale zaraz jak wsadzimy tutaj wszystko.
Widzowie, mam nadzieję, że to wystarczy. Mi się ta czekolada w rękach topi.
Przygotowaliśmy się na ten film. Także będzie ciekawy, widzowie. Całe to się topi. Przebitki czekolady. I będziemy zaraz to roztapiali, żeby zrobić sam dół na razie naszego Twixa. Dobra, to zaczynamy to roztapiać.
Trochę mleka. Troszkę mleka jeszcze. Tak delikatnie.
Pan Marian.
Marianek! <laughs> Tak, no nie wiem, tak na oko.
To nasze pierwsze takie gotowanie, ale damy radę.
Na oko.
Na przypale albo wcale.
Na oko tyle. Dobra.
My się znamy jak nic, ale dla was będzie śmiesznie, jak pewnie coś się popsuje, ale dla nas nie.
Jeszcze.
Ale dla was będzie beka pewnie.
Na ile by to dać? Dobra, mamy podpowiedź.
Podpowiedź od naszej Magdy Gessler.
No, o.
<laughs> Dobra, na 3 minuty. I teraz czekamy, aż się roztopi.
Ty, bo tego woda chyba nie dotyka. Jest mokry ten garnek? Jest, dobra.
Dobra, także widzimy się za 3 minuty. Coś się już topi. Nasza dolna warstwa Twixa.
Metalowa. A, no top się. Dobra, jest git. Trzeba wyłączyć.
Ale to wygląda, widzowie, spójrzcie, jak to smacznie wygląda. I to będzie sam dół naszego batona. Dobra.
Dajmy trochę tu, żeby się nie zmarnowało nam.
Będziemy teraz to tutaj nakładali na dolną warstwę, żeby był sam dół naszego Twixa. To będzie taka nasza podstawa z tej czekolady.
No tak.
Ale to wygląda smacznie, widzowie.
No bardzo. Nie chcę zejść.
Dobra, to nakładamy.
Dobra.
Pewnie gorąco jest.
Nie.
O, będę widział, że się nie oparzyć.
Dobra, teraz to wlewamy.
Weź łyżkę, żeby... O!
Widzicie to, widzowie, jak to wygląda?
Zdrabię jeszcze łyżką z garnka. Tutaj tak, żebyście widzieli.
Czekaj. Pokazuj to widzom.
Kuchenne rewolucje. Pieskowe shorty Scooby Games. O, dobra. Na razie odłóżmy.
Zaraz to wyskrobiemy jeszcze. Gdzie to odkładamy?
Na razie odłóżmy tutaj garnek. I teraz trzeba go...
Tutaj położę łyżkę. Widzowie, spójrzcie, teraz rozprowadzamy to i potem zaraz to będziemy musieli zamrozić. O, widzowie, to dobrze wyjdzie. Jeszcze przed nami trochę trzeba zrobić, bo jak wiemy, Twix ma ciastko, karmel i czekoladę. Także przed nami jeszcze potem będzie ciastko i karmel. Ale przygotowaliśmy się, widzowie. Czekaj, dolejmy jeszcze, żeby jak najwięcej było.
No. Dobra.
No, odłóżmy to. Widzowie, tutaj już wszystko z garnka wyskrobaliśmy. Sami zobaczcie, jak to smacznie wygląda. Się nie mogę doczekać, aż to zrobimy już.
Ale teraz, widzowie, musimy to dać do zamrażarnika. Dla nas to będzie kilka godzin, a dla was tylko 3 sekundy. To widzimy się zaraz.
Widzowie, minęły już 4 godziny. U nas się trochę ściemniło, ale właśnie nam się zamroziła czekolada, sami zobaczcie.
I teraz będziemy robić tą polewę taką z krówek. No i na razie dajemy do zamrażarki, żeby nam się nie roztopiła, bo się powoli roztapia.
Tutaj mamy już krówki, kupione 20 sztuk krówek, ponieważ Twix ma jeszcze, jest czekolada i karmel jest następny, także teraz roztopimy krówki, więc zabieramy się za robienie karmelu.
I również do krówek dodamy troszkę sosu tofi.
Tak, żeby było lepsze w smaku.
Taki na smak. Teraz obwiniękuję to.
Mamy tutaj krówki.
O, ale pachnie.
Uuu, widzowie, to będzie tak smaczne.
Powąchajcie, widzowie.
Czekolada już dół naszego Twixa zamrożony. Teraz robimy środeczek karmelowy.
Widzowie, to będzie pyszne. To będzie lepsze niż ten Twix oryginalny.
Trochę czekaliśmy, aż się zamrozi,
No zobaczcie, jak jest ciemno już.
ale daliśmy radę, także zabieramy się. Pewnie jutro będziemy to kończyć, ale u was to będzie na jednym filmie.
No tak.
A u nas to jest dosłownie, może nawet nam zająć 24 godziny robienie takiego Twixa. Bo to trzeba długo czekać. Dzisiaj jeszcze tylko zrobimy, no w sensie no w tym dniu, na odcinku wszystko zrobimy, ale dzisiaj jeszcze tylko zrobimy polewę z krówek i karmelową, no i zostawimy to na noc, żeby się zamroziło też.
A teraz
Dobra.
Trzeba pokruszyć.
I mamy taki plan, że teraz rozkruszymy te krówki i damy na to takie biszkopty.
Damy też na to właśnie biszkopty, ponieważ w Twixie jest ciastko, karmel, czekolada. Ciastko też tam jest oczywiście. Także my damy takie herbatniki, więc będzie wszystko dosłownie. Będzie ciastko, będzie karmel, no i czekolada. Także nasz Twix będzie jak najbardziej profesjonalny. Ale na razie musimy roztopić karmel. Także widzimy się, jak przemielimy te 20 krówek. Dobra, lecimy z kolejnymi krówkami, już połowa za nami. Zobaczcie, to wygląda trochę jak karma dla psa, ale uwierzcie, jest to mega słodkie, bo to są krówki, sami zobaczcie.
Plus jeszcze mleko i ten taki sos toffee.
Także będzie to mega dobre, czekolada jest taka dobra, to toffee będzie też jakie dobre i jeszcze ciasteczka. Widzowie, uwierzcie, będzie to przepyszny Twix. A my tutaj
My już skończyliśmy, widzowie, rozrabiać krówki, bardzo dużo ich wyszło.
mamy całe brudne ręce.
Ja już umyłem sobie.
Już 20 krówek jest tutaj rozdrobnionych, także będziemy je teraz podgrzewać.
Ja już myję naszą warzekę.
Ten Twix, widzowie, jest mega mocny. Dobra, ja też idę sobie myć ręce.
Ja też. Teraz wlewamy trochę tej tofifi.
Ale to będzie wyglądało, widzowie, i smakowało najważniejsze.
No, to jest najważniejsze.
I teraz mleko.
I troszkę, na początek troszkę, potem jeszcze się będzie dolewać.
No, żeby to się trochę bardziej rozcieńczyło.
Na początek tyle.
No i teraz będziemy mieszać. Robimy sobie teraz masę toffee.
I najpierw musi się woda zagotować, więc dam na piątkę. Najpierw niech się woda zagotuje i potem zmniejszę sobie na czwarty program. Widzowie, patrzcie, jak to już się roztapia.
Widzowie, a wiecie co jest najlepsze? Że my ten przepis normalnie sami wymyśliliśmy, że zrobimy takiego Twixa.
Dzisiaj w ogóle rano wpadliśmy na taki pomysł, że nagramy dla was coś takiego na zakończenie wakacji po tym daily, żebyście mieli co oglądać.
Widzowie, będzie to na pewno przepyszne, ta czekolada, ten karmel, te ciastka w środku.
I też możecie wbić na mój drugi kanał @KamoFishing i na kanał naszej operatorki @Kumi230.
I na mój!
Scooby Games.
Także widzowie, my tutaj te krówki już właśnie tutaj mielimy na karmel.
O, już się roztapia powoli.
Potem będziemy to wlewali na czekoladę i przyklejali herbatniki.
Scooby, dodaj trochę. Scooby, dodaj trochę tofifi.
Dobra, spoko.
I trochę mleka.
Trochę dodajemy, żeby było bardziej...
O, i trochę mleka.
Dobrze. Zostawię tutaj dobrze.
My tylko, widzowie, mieliśmy pomoc od mojej mamy, żeby nam powiedziała, jak roztapiać tą czekoladę i te krówki.
Widzowie, my tutaj cały dzień robimy już to. Dobra. A tak to głównie wszystko sami robimy.
A już się bardzo ściemnia, więc to chyba ostatnia rzecz na dzisiaj.
No a jutro to dokończymy, ale dla was to będzie dalej to samo nagranie.
No tak.
Nagramy zaraz wam, jak skończymy.
A dzisiaj, widzowie, czyli pierwszy dzień robienia tego, jest 29 sierpień, więc potem zobaczycie, kiedy to dopiero wleciało.
No właśnie.
Dobra. Już mamy rozmieszane. Tak to wygląda.
Nasz karmel gotowy.
Ja zmniejszam na dwójkę i idę po naszą czekoladę.
Także tutaj kładziemy. Teraz będziemy wlewali na tą dolną czekoladę, co już zamroziliśmy, ten karmel, a potem będziemy na niego kładli herbatniki, żeby się zlepiły, bo też ma właśnie ciastko, karmel, czekolada Twix, moje ulubione powiedzenie.
Ja już otworzę.
Dobrze, także tutaj świecimy na to. Spójrzcie, widzę, jak to wygląda, taka czekoladka. A teraz będziemy na to wlewali zaraz taki oto karmel.
Jak się to zje, to od razu można dostać chyba cukrzycy.
Tutaj mamy jeszcze herbatniki. No całego raczej nie zjemy.
Tam porozdajemy potem naszym babciom.
Tak. Dobra.
Dobra. To ty nadzoruj.
To teraz karmel wlewamy, tak? O, to jest gorące.
Daj, mogę wziąć.
To jest gorące.
To jest gorące, to wezmę tutaj szmatkę.
Weź ręcznik. Tutaj bardziej, ta rączka jest bardziej gorąca taka.
Wezmę szmatkę. Tak, tu nie jest gorąca. No
I teraz masz, świecę ci. I teraz...
spróbuję bez tych grudek, żeby wylać. Tak, żeby równomiernie go fajnie.
O, widzowie, widzicie, jak to wygląda? Mam nadzieję, że wszystko widać.
O, ale to wygląda pięknie. Dobra, tyle wystarczy.
Czekolada zalana. O!
Tyle wystarczy, żeby nie za dużo też.
Widzowie, spójrzcie, jak to wygląda. Czekolada jest pod spodem.
O, widzowie, tutaj ciężkie manewry.
Tutaj jest teraz płynny karmel.
I szybko musimy biszkopty.
I teraz biszkopty kładziemy. Na razie połóżmy je.
Na razie trzeba położyć. O kurde.
Ol, jest płynne, bo musi chrupać, jak w Twix.
Twixie. I tutaj chyba tak będzie trzeba położyć.
Tak, tak połóżmy. I teraz jeszcze...
I tutaj bym pokruszył na boki, tak. Taki mały kawałeczek.
Tak.
O, ale to wygląda! Widzowie, jeśli chcielibyście tego spróbować, to zostawcie lajka.
Jak my to jeszcze jutro drugą warstwą czekolady zalejemy, to będzie taki baton, widzowie.
<laughs> Moje rybki w stawiku skaczą.
Dobra, dajmy tutaj, pokruszmy, żeby chrupało jak w Twixie. Ja bym jeszcze zrobił właśnie drugą warstwę, żeby to bardziej chrupało. Co ty na to? Albo lejemy to.
Krówek już nie mam.
O, tak.
To jeszcze dajmy się te ciasteczka.
Patrzcie, jak to wygląda.
Jo, widzowie.
I na to jeszcze czekolada wejdzie.
Tylko to jutro, bo musi zastygnąć ten karmel. W sensie, no dla was to będzie dosłownie pewnie minuta przejścia, ale dla nas to jest trochę czasu.
Plus cała noc.
No, będzie na nas czekało w zamrażarce. Widzowie, ciasteczka już pokruszone. Poświeć mi. Teraz lejemy jeszcze trochę karmelu z tego. No i wygląda to, myślę, że super. Są ciastka jak w Twixie, jest karmel, jest czekolada.
Wygląda to jak taka lasagna na słodko. Taka.
No, tylko jeszcze jutro będzie to znowu pokryte tym, co jest na dole, czyli taką czekoladą znowu.
Teraz na razie dajemy to, żeby nie było takie bardzo gorące, bo nam się zamrażalnik rozmrozi,
Rozmrozi.
więc najpierw dajemy to tutaj, żeby to
Trochę ostygła, a potem to schowamy do zamrażarki.
stygło, a potem dajemy to do zamrażarki. No i widzowie, widzimy się jutro. Siema widzowie, witam was w kolejnym dniu. Dzisiaj robimy ostatnią warstwę naszego Twixa, czyli znowu rozstawiamy czekoladę. Ja idę po czekoladę, a Skubi idzie po naszego Twixa.
Ja pójdę po Twixa, bo właśnie zamarzł. Widzowie, zobaczcie, jak to wygląda. Ten karmel, te ciastka, wszystko się zmroziło. U was dosłownie minęło, nie wiem, to dosłownie jedno przejście, a u nas jest już dzisiaj 30 sierpnia. Sami widzicie, nawet już jesteśmy w innych ciuchach.
Jest dzień, już się robi.
No, ale już dzisiaj nadszedł drugi dzień, gdzie będziemy kończyć tego Twixa. Mamy znowu kolejne dwie czekolady i będziemy je, tak samo jak na samym początku filmu, roztapiali, żeby pokryć już górną warstwę tego Twixa. Widzowie, test tej czekolady, bo ona jest naprawdę dobra. A teraz wrzucamy. Mamy już dolną warstwę czekolady, karmel, ciastka i teraz trzeba jeszcze zrobić górną warstwę Twixa.
Ja leję wodę. Będziemy zobaczyć, czy dotyka.
Jest git. Zaraz będziemy roztapiali czekoladę.
Ja na razie Twixa dam do zamrażarki, żeby się nam nie
Dobra. Dobra, widzowie, czekolada już wrzucona. Trochę trwa robienie takiego dużego Twixa, ale damy radę.
A jeśli pod tym filmem będzie 100 tysięcy, nie, 100 lajków, to robimy takiego Twixa XXXL.
Co? Dobra.
100 lajków, widzę.
Trochę poszło na te składniki do tego Twixa, to ciekawe, ile będzie kosztowało taki większy. Widzowie, teraz będziemy podgrzewali czekoladę już na no, końcówkę naszego Twixa, górną warstwę, żeby zamknąć tą czekoladę, te ciastka, ten karmel, no i na górę czekolada znowu. Także widzowie, i potem jeszcze przetestujemy to, jak to smakuje.
No.
Jestem bardzo tego ciekawy.
A ja jestem ciekawy w ogóle, jak ten Twix wyjdzie. Cały tak.
No i porównamy go jeszcze pod koniec, tak jak na samym początku tego filmu, z normalnym Twixem, bo jeszcze została nam jedna rurka, nie?
Teraz będziemy tak samo jak na początku filmu roztapiali czekoladę. Ej widzowie, sorki za mój głos, bo ja mam dzisiaj, nie wiem, jakąś chrypę mam, ale chcemy dokończyć tego Twixa dla was.
Czekolada już nam się powoli roztapia. Zobaczcie.
Uuu, ale to wygląda smacznie, widzowie.
No a ten Twix będzie taki smaczny, mi się wydaje. Będzie lepszy niż prawdziwy, więc możecie nas zatrudnić.
Widzowie, już czekolada zaraz gotowa będzie. Nasza już finalna warstwa naszego Twixa, czyli na górę. Zobaczcie widzowie, jak to wygląda. Zaraz będziemy to wylewali na tego Twixa, co od wczoraj się mrozi w zamrażarce.
Będzie takie dobre. My już teraz zaczniemy wylewać.
Dobra, skończyliśmy roztapiać czekoladę. Wylewamy.
Ostatnia rzecz.
Teraz trzeba wszystko wylać.
Teraz musi być dobrze wylane to. Oj, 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 oj.
Jest gęste. Wow. Zaraz to rozprowadzimy łyżką.
Na razie niech się rozleje. To jeszcze trochę na boki.
Pokryjemy to czekoladką i będzie to takie przepyszne w środku. Yo, jak to wygląda. I pomyślę, że nikt nam w tym nie pomaga.
Przepisu nie braliśmy.
Sami normalnie. Pojechaliśmy do sklepu na żywioł i kupiliśmy składniki.
Tutaj Skubi wydrap trochę, żeby wyleciało tu, o. O, tutaj, tak fajnie. Dobra, to jeszcze trzeba to rozprowadzić. Po co ty nagrywasz? Już skończyliśmy wylewać czekoladę i teraz dajemy ją zaraz, tego naszego Twixa, do zamrażarki, tylko najpierw musi czekolada ostygnąć, żeby się nam znowu nie rozmroziło.
Jest już pokryte.
I mamy tak naprawdę Twixa gotowego, jak się zamrozi, no to będziemy testować.
Nagrywamy dla was testa, także poczekamy jeszcze parę godzin. Wszystko karmel, ciastko pokryte już czekoladą, też od góry, od dołu. Nasz Twix już prawie gotowy. Także widzimy się, jak będziemy go testować. Widzowie, właśnie minęło już sporo czasu, z 4-5 godzin. Właśnie już Lemonek poszedł po nasz deser, pokażę, jak on wygląda. Polaliśmy go jeszcze tym karmelem, co laliśmy też do środka. No widzowie, sami spójrzcie, zamrożone. Na dole jest czekolada, potem jest karmel, potem jest ciasteczko pokruszone i na górze czekolada jeszcze karmel. No widzowie, spójrzcie, jaki to jest Twix piękny.
Ja.
Teraz czas na test.
Wyjąć tego się raczej nie uda wyjąć.
Także teraz będziemy to kroili i robimy taki test. O! No widzowie, spójrzcie, to ma, kurde, no jak Twix konsystencję, nie?
Kroi się dosłownie jak taki Twix.
Karmel, ciastko.
Wyjmijmy to.
Dobra.
Ciekawe, czy się uda wyjąć tym.
Robiliśmy to od wczoraj. U was w sensie na innym filmie.
Ach.
Ole, musimy to podważyć nożem.
O, patrzcie, widzowie, co tu się dzieje, jak to się ciągnie.
Jak to wygląda?
I co?
O!
Dobra, teraz ja se skosztuję. Ale dużo tego zrobiliśmy. O.
Że to jest takie pyszne. Musisz przeciąć tą warstwę tych.
Ale to się kroi jak ciasteczko. No, dobra. Widzowie, widać te ciastko, widać ten karmel, czekoladę.
Jak to płynie. Jakie to jest. Daj jeszcze kawałek.
Mmm.
Widzę, jakbyście chcieli tego spróbować, to zostawcie suba.
I lajka.
Za to poświęcenie też.
Ale dobra.
Bez przepisu.
Widzowie, to jest nasz autorski przepis, my to sami wymyśliliśmy.
Ale już pyszne.
Widzowie, no to w tym filmie to było na tyle. Jeśli chcielibyście też sobie zrobić takiego wielkiego Twixa przepysznego, to możecie...
To piszcie w komentarzu i my wam napiszemy przepis.
Albo możecie skorzystać z tego przepisu na tym filmie, jeśli oglądaliście. A my się z wami żegnamy i subskrybujcie Scooby Games i Kumi 230.
Pieskowe short.
Także narka.